Dzień dobry, 3:53, a ja jadę do Dawida na Wojnowice, no kill, trasa na Poznań, godzina 50 przede mną drogi. Będziemy się bawić z karpiami. Dawid przyjechał z Anglii, miło mi się będzie z nim spotkać. Jak co roku, rok temu na Batorówce, 2 lata temu na tęczowym łowisku. Cisnę i do zobaczenia nad wodą. Metoda. No i jesteśmy na Wojnowicach. Siemano Dawid, siemano Tomasz.
Witam.
Cześć, cześć.
Siemano.
Siemanko, siemanko.
Siemano Tomasz.
Wędki.
Trzeba patrzeć na wędki, bo zarzucone w wodzie, staw już obstawiony ludźmi. Byliście tu wczoraj, przedwczoraj, tak?
Tak.
Jak wyniki?
Łowimy. Ciężko, bo jest bardzo słonecznie i nie ma wiatru. Generalnie ryba jest w tonie i biorą przez pierwsze,
I masz branie.
Pierwsze 2 godziny. O!
I Dawid właśnie ma branie.
I to będzie jedyna ryba dnia. Pewnie.
Który metr, Dawid?
no nie wiem, z 60?
Z 60. Nie odmierzałeś na tyczkach,
70. Nie, tak walnąłem ile mogłem, żeby jeszcze trochę zapasu było.
żeby zapasu. No dobra, no to bawimy się. Dzisiaj będzie upał 32 stopnie.
No gorąco jest.
Gorąco. Godzina 6:50. Ja rozpoczynam wędkowanie, jadę na samym skrettingu, a wy macie mieszankę peletów, tak?
Tak, tą nową Spiderbaita, mieszankę peletów sobie testujemy, bawimy się.
CSL nie okazaliśmy.
I CSL-em zalaliśmy i standardową metoda. Teraz miałem branie.
Na lato CL6
Po 4 minutach było branie, także 5 minut będę rzucał.
Po 4 minutach. A nęciłeś coś czy nie?
Nic, nic, to nic.
Nic nie nęciłeś.
Trzeba czekać, bo to nie są warunki dzisiaj, żeby tu naprawdę te ryby gonić i łowić, tylko tu trzeba liczyć się z tym, że ta rybka będzie mało aktywna. Tak przynajmniej mi się wydaje, a jak będzie, to zobaczymy.
A co tu można złowić jeszcze, powiedzcie?
No to są karpie, takie średniaki są po 2-3 kilo, amury.
A mury też słyszałem, tak?
Są też duże amury po 10 kilo, ale ich jeszcze nie widzieliśmy.
Płotki i jesiotry.
Większe karpie takie po 10-12 kg, 15 jesiotrów i wielki 30-kilogramowy sum, którego wypadałoby złowić i wyjąć z tej wody, bo ten sum zjada karpie już po prostu.
Tak?
Jest tak wielki, że on dwukilówkę to on na raz klepnie.
Tak?
No i pozbyć się chcą tego sumu.
Coś się dzieje.
Jaka mata fajna.
O, jest karpik. No, taki standardowy rozmiar chyba tutejszy. Amurek! Nie, karpik.
Nie wiem, tak.
A karpik, ale ten pełnołuski, nie?
Mhm.
Damy go tutaj na...
Prezentuj broń.
O!
Pierwszy dzisiaj.
Tak jest.
Poplątało. No, taki pełnołuski karpik.
No, elegancko.
Fajna rybka.
Tu jest moje stanowisko. Tam jest stanowisko Dawida i Tomasza. Tu chłopaki przyjechali z ekipy. Tam też z ekipy, z forum, z wędkarstwo jedziemy na ryby. Tak wygląda woda. 48 metrów, na sam pelet, na sam skretting. Zobaczymy. A wiesz co? Wczoraj wieczorem jeszcze byłem na klasyku na Odrze we Wrocławiu. O 9 zjechałem do domku.
Wysoka Odra?
Nie, już się uspokoiło.
Już się uspokoiło.
Tak, ale była masakra, nie? Była masakra z tą Odrą. Ale już.
Ja byłem w kwietniu, to tam masakra była, bo było tak mało, że z główek to jeszcze trochę z drabiny byś musiał schodzić.
No, ten słup nie będzie. Taki słup, że nie słup.
Dzisiaj żyłki widzę. No i tu chłopaki też mieli.
No tam dobrze wędkarze siedzą. Dawid też już dwie spiął i jednego wyciągnął.
No, to dzisiaj już się troszkę lepiej. W nocy tam chłopaki dwie dwunastki wyjęli
No.
w tym kempingu.
A powiem ci, byleby nie zejść na zero, bo ja jeszcze na komercji nigdy nie zszedłem na zero, ale musi być ten pierwszy raz, nie?
Nie no, to tutaj nie życzę absolutnie. <laughs> Żeby u mnie na zero.
A, ja się cieszę, że wiesz, coś innego, bo powiem ci, ten Wrocław to już mam już za dużo, nie?
O, na pewno.
Te komercje wszystkie znam dookoła, tak samo te Odry, nie Odry, te kanały to aż już za dużo, nie?
No, no.
A po prostu zmienić nawet krajobraz, o to chodzi, tak?
O, no to zawsze jest.
Niskie takie pierdki małe i to takie moje marzenie, żeby złapać się porządnego amura.
No.
Czy porządnego, no chociaż żeby miał te 70, 60 coś centymetrów, nie?
Od kiedy do kiedy przyjechał. Ale mamy masę nowych ludzi, więc nie wszyscy czają, nie? A jak ktoś w stanie coś zobaczy, no to nie mam skrupułów już wtedy.
No pewnie.
Coś tam siedzi. Ale coś malutkiego.
Palimy.
Albo na początku tylko tak wiesz.
Orzechem wygryził. Ale Bartek pizda, że jej nie obudził. Bartek, kurwa, jakby z namiotem był. Czy namiot jedyny chyba jaki miał, to ten w gacie. Krytyczny moment ten. Żeby pewnie wyrywa kurwa do góry na tym. Ja mam tak z góry w tym
No jest dzisiaj bardzo ciężko o rybę. Chłopaki jedna spinka i zero. Ja trzy pełnołuskie. Dawid jednego karpia, jedna chyba spinka. Tomasz jedna spinka i kilka płotek wzdręg. Ja też jedną wzdręgę. Chłopaki tam z drugiej strony koło tego białego auta przyczepy kilka ryb chyba wyciągnęli, ale z rana lepiej brały, przynajmniej mi. Trzy ryby odłowiłem. Teraz lipa, lipa, lipa. Zobaczymy, co będzie dalej.
No to taki amurek wpadł. O, nie będziemy go za bardzo tutaj podnosić.
Piękne.
Z opadu na tego właśnie slow sinka, co się nim tu bawię.
Pokażesz zaraz, jak ten slow sink wygląda, bo pewnie dużo osób nie wie.
No, pokażemy, pokażemy.
Ręce sobie odmyję. No, słosny wygląda tak. Tylko bombka. O.
Czyli jakbyś normalnie na spławik łowił, tak? I to masz przypon na gumce? Na gumce.
No na gumce, ale to nie jest jak twoich, bo to tonie.
Aha.
Zakładasz sobie pelet, strzelasz peletem. Podobnie jak pelet waggler, z tym, że łowisz w całej tej kolumnie wody, od góry do dołu, bo to opadnie do samego dna. Tu pokażę. Widzę, że nie mam szczypczyków. Mnie trochę ciężko jest. O. I tutaj sobie można zobaczyć, jak to też Solski pokazywał. I to sobie razem tonie, nie?
Mhm.
I wtedy jest boom. Jak jest dobrze, to jest boom.
I co ile przerzucasz zestaw?
I 30 sekund.
No to 30 sekund, czyli zabawy jest dużo.
No dużo, dużo jest zabawy.
A czyli tutaj też patrzysz w sumie na szczytówkę, tak?
Na żyłkę. Cała wędka.
Na żyłkę?
Ona jak atakuje ta ryba tę przynętę, to ona już jest w ruchu.
Mhm.
Także to jest od razu bomba, nie?
Mhm.
Strzela się dwa, trzy peleciki i sobie spokojnie czekasz.
No i przyniosło efekt.
No, no fajnie właśnie.
Ile już? Z 30 minut na to łowisz?
No jakoś tak, nie? Ale to jeszcze nie jest to, bo to powinno być po południu, powinno być widać rybę u góry.
Mhm.
To wtedy jest bombanie na to, jest konkretne łowienie. Także co rzut jest ryba, bo one tam muszą być, muszą rywalizować. Musi ich być po prostu dużo. A dzisiaj jest taki dzień, że to no słabo to wygląda po prostu.
No
I czekamy i cyk.
i tak w kółko.
No.
Też na klipie.
No ja na klipie łowię. No, można też na oko, bo dobrze byłoby przerzucać trochę też miejsce, w którym się strzela. I dosłownie dwa peleciki. Bo ta ryba ma iść do góry. Cyk.
Mhm.
I lepiej jak nie ma wiatru, właśnie gdzieś czysto. Jest szereg różnych warunków, które muszą być spełnione, żeby to zadziałało, nie? Dlatego to ja sobie tak to trenuję po prostu teraz tutaj.
Ponad 6 kilo. Odwiedziliśmy kolegów z grupy.
O, poszedł.
Piękna rybka. A na co?
Na waftersy od... Znaczy Ringer w sumie, Orange Chocolate.
A, no.
Standard.
Mhm.
Patrz, co to jest?
Nie, to ta wędka twoja.
Patrz, ale to nie, to było od tego. No.
Grill kupiony. I łowimy dalej zaraz. Wojnowice. Bardzo wymagająca woda, bardzo trudna woda. Ale też bardzo przyjemna spotkać się ze znajomymi.
No.
O!
Tylko.
Jest.
Przepraszam, że bez koszulki, ale jest ciepło. Taki. Czwarta ryba dzisiaj.
48 metr. Na woftersa różowego od Przemka. Bawimy się dalej. Jest tam murek pierwszy, taki większy w życiu. Nie jest taki strzałowy wielki, ale może być. Zaraz go zmierzymy. No niecałe.
70, nie, 60.
67.
Mhm.
68. Dobra, wypuścimy rybkę. Wyskoczył z podbieraka. Dwa razy praktycznie. Ale bardzo łatwy był hol, ale przy brzegu oczywiście się rozbujał.
Zadowolony łowca.
Zadowolony, aż się trzęsę z wrażenia. Już taki byłem podłamany trochę, powiem szczerze, ale już jestem zadowolony, już mogę tu siedzieć. Ósma rybka. Rozkręciły się w końcu, nareszcie. Już jestem zadowolony. Bo ja mogę mówić.
Nie no, to ty mówisz, ja mogę tylko przytakiwać.
<laughs> Zakończyliśmy łowienie na Wojnowicach. Było bardzo fajnie, bardzo pozytywnie, ale niestety, znaczy niestety, no było ciężko o rybę tak naprawdę, bardzo.
No.
Niektórzy połowili więcej, niektórzy połowili mniej. Mi się udało dzisiaj odłowić 8 ryb, 7 karpi, 1 amur, 1 wzdręga. I na końcu ostatni rzut, zerwało mi zestaw cały, z żyłką poszło. Zdarza się. No i tak poza tym to co, no pozytywny dzień. Fajnie, że się razem spotkaliśmy. A wasze chłopaki jak przemyślenia?
I.
Miło, przyjemnie, parno, gorąco. Nie jest łatwo w wakacje wytrzymać na takiej patelni. Współczujemy rybom, dziękujemy im za współpracę. Tyle z mojej strony chyba.
Nie, no przede wszystkim fajnie, że wszyscy przyjechali. Dla nas było 7 osób dokładnie.
No chyba 7.
No, 7 osób razem z grupy, jedziemy na ryby, tak głównie. Co, było bardzo miło się wszystkim zobaczyć, bo to jest najważniejsze, bo łączy nas wędkarstwo i co więcej mówić. No było gorąco, tak, strasznie gorąco, ryba w ogóle nie chciała tak za bardzo pobierać z dna. Tu siwy ile ty złowiłeś? Ty złowiłeś chyba najwięcej ryb. Chyba tak.
8 ryb, no. 8.
Chociaż nie wiem, bo ja potem na końcu na slow sinka też podgoniłem, no.
Tak, podgoniłeś. No.
Bo ja dzisiaj generalnie trenowałem cały dzień łowiąc na slow sink, czyli na opadającą bombkę, bo bardzo mnie ciekawi ta po prostu taktyka i chcę się tego nauczyć, tak? I to były dobre warunki, jednak tak czy siak ta ryba nie atakowała, nie była agresywna i jeszcze to nie było to, ale ile złowiłem? 4 albo 5 ryb złowiłem na slow sinka, to już jest dobrze, bo 3 dni wcześniej jak trenowałem to była jedna, dwie ryby maksimum, nie?
No. Mhm.
Także dzisiaj było, najlepiej mi się udało w tą technikę wpasować, o, tak mogę powiedzieć. A z dna na początku były 3 rzuty i 3 ryby, a potem już nic, bo ta ryba ewidentnie poszła do góry, gdzieś w toni była i I koniec.
Odskoczyła.
Ciśnienie skacze, temperatura jest naprawdę okrutna. I co? Nie ma co tu więcej mówić. No, najważniejsze, żebyśmy na rybach spędziliśmy miło czas, było przyjemnie. I czas do domu.
Tak jest.
Tak. Tak jest.
To dzięki chłopaki, do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.
Zostawcie łapkę, suba i tak dalej.
Na razie, hej.
Hej.